Co jest teraz największą potrzebą?
Ja bym odesłał do siostry. Ona stamtąd przyjechała.
Ja powiem, z czego ci ludzie tak bardzo się cieszą. Z tego, że nie są, nie są zostawieni. Im wystarczy coś niedużo, troszkę oddać, prawda? Im nawet nie tyle zależy na tym, co oni dostali, a na tym, że oni nie są sami. Że, że o nich pamiętają, że nie są porzuceni. Ja przepraszam, no. To, że nie są sami, to, że Polacy, że ludzie o nich pamiętają, że, że cały czas ich podtrzymują, tak długo już.
No i to jest też jeden z powodów, dlaczego tam jeździmy i wspieramy właśnie.